Podsumowanie sezonu. Czas na The Reds. At the end of the storm there's a golden sky. Było tak blisko. Było tak blisko wybitnego sezonu The Reds.
Nie śpiewaj tego, bo ogłuchnę.
Zabrakło naprawdę bardzo niewiele, a w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się temu, co wyczyniali podopieczni Jurgena Kloppa. Na wstępie przypominam, zaglądajcie do wszystkich linków w opisie, korzystajcie z bonusu od Fortuny i lecimy. Pewnie większość z Was już wie, o co w tej naszej mini serii chodzi. Dzięki wielkie za wszystkie wczorajsze komentarze. Jeżeli chodzi o następne drużyny, które będziemy brali pod lupę, nie wiem, czy koniecznie będziemy szli szlakiem angielskim. Być może odbijemy do jakiejś innej ligi. A dlaczego nie zrobiliśmy tego od początku? Powody są dwa. Pierwszy powód jest taki, że oczywiście najlepiej, najbardziej znamy się na piłce angielskiej, więc po prostu najprościej od niej zacząć. Powód drugi jest taki, że za czas jakiś, już za parę dni, za dni parę, nie wezmę plecaka i gitary, tylko pojadę razem z chłopakami do Warszawy i może nagramy coś przy okazji. Nagramy coś wierzę, cytując klasyka. Więc y, całkiem prawdopodobne, albo inaczej, w jakimś stopniu prawdopodobne, że poruszymy temat podsumowania sezonu na przykład jakiejś drużyny hiszpańskiej, więc czemu mielibyśmy to robić sami, skoro możemy to zrobić ze wspaniałym wsparciem. Ale niczego nie obiecuję, to wszystko i tak wyjdzie w praniu. Żeby nie przedłużać, bo ten materiał zgodnie z zasadami wyznaczonymi przez nas ma być kompaktowy, przechodzimy od razu do tych pięciu najważniejszych punktów. Dobra, teraz się zreflektowałem w zasadzie sześciu, bo rozpocząć musimy od wrażeń ogólnych i oceny tego sezonu. Tak jak na początku materiału powiedziałem, było naprawdę bardzo blisko ideału. Cztery porażki, które można absolutnie wkalkulować w tak eksploatujący zasoby energetyczne piłkarzy sezon. Poza tym masa naprawdę fenomenalnych występów, do których trudno się przyczepić. W związku z tym uważam, że ten sezon należy ocenić na pięć i pół na sześć. To jest naprawdę bardzo dobra nota. Szóstkę chyba większość z Was by zaakceptowała w momencie, gdyby byłoby quadruple. I w sumie nawet gdyby udało się dołożyć czy to Ligę, czy Ligę Mistrzów, też szóstka byłaby do wybronienia. Czegoś jednak zabrakło i niedosyt kibiców Liverpoolu pod koniec sezonu najlepiej to oddaje. Ale słuchajcie, no naprawdę, jak sobie przeniesiemy realia współczesnej piłki na to, co działo się z piłką angielską te dziesięć piętnaście lat temu, no to mamy coś nieprawdopodobnego, albowiem wyszłoby nam z takiego porównania, że Liverpool w tym obecnym prime kiedyś zgarniałby mistrzostwa seryjnie i biłby na łeb drużyny Sir Alexa Fergusona i tak dalej, i tak dalej. Nie przyszedł, siedzi dalej na miejscu.
To nie robi na mnie wrażenia.
Ale nawet on, czyli Krzywy, musi przyznać akurat w tym momencie rację, albowiem wyniki punktowe, jakie wykręca w tych sezonach, w których zbliża się do mistrzostwa Liverpool, są niebywałe. Już samo przekroczenie granicy dziewięćdziesięciu punktów w lidze to jest wow, coś nieprawdopodobnego. Tylko dlatego, że sparuje się Jurgen Klopp z niesamowitym Pepem Guardiolą, nie ma tych tytułów mistrzowskich, bo mógłby już spokojnie mieć trzy. Okej, najlepszym piłkarzem tego sezonu wybieram Mohameda Salaha i ja wiem, że to jest kontrowersyjne. Głównie z uwagi na to, że mamy taką tendencję jako kibice do pamiętania tego, co jest stosunkowo najbliższe teraźniejszości. A wiemy, że po Pucharze Narodów Afryki Mohamed Salah ze swojego kosmicznego poziomu zjechał. To znaczy był gdzieś tam hen hen nad planetą Ziemią. Może zbliżył się teraz do powierzchni naszej planety, ale nadal to jest moim zdaniem niska orbita okołoziemska, bo nadal ten piłkarz jest zdolny do rzeczy absolutnie kosmicznych. Ale oczywiście intensywność sezonu dała się we znaki. Te liczne dogrywki, przypominam, pięć dogrywek, które w krótkim odstępie czasowym Mohamed Salah musiał przeżyć, musiały dać o sobie znać. Poza tym ja jestem naprawdę pełen podziwu dla tego piłkarza. On się nieprawdopodobnie rozwinął. On też często jednoosobowo determinował tę potężną przepaść między Liverpoolem a oponentami drużyny Jurgena Kloppa. Były takie spotkania, do których za chwileczkę jeszcze przejdziemy, w których było to widać jak na dłoni. Pamiętamy też oczywiście te cudowne momenty, czyli zdobycie bramki sezonu, gola sezonu z Manchesterem City po tym fenomenalnym rajdzie Mohameda Salaha. Pokażcie mi w Premier League piłkarza, który z taką łatwością sadza naprawdę poważnego rywala na czterech literach, a następnie cały czas kontrolując piłkę w pełnym biegu potrafi wikiwać jeszcze dwóch, trzech piłkarzy znajdujących się w pobliżu, a do tego wykończyć akcję swoją słabszą nogą. To wszystko zrobił oczywiście Mohamed Salah w październikowym starciu z Manchesterem City i tutaj chapeau bas, bo to był naprawdę przepiękny wyczyn. Poza tym oczywiście pamiętamy te wszystkie liczne gole, te asysty. Dla mnie Mo Salah jest piłkarskim altruistą, pomimo tego, że niektórzy sądzą, że tak nie jest. Summa summarum mamy piłkarza naprawdę kapitalnego, z nieco słabszą końcówką sezonu, wywołaną moim zdaniem wyeksploatowaniem. Alternatywy oczywiście były. Na pewno w topce musi być Alisson. Liczba porażająco fenomenalnych interwencji również bardzo duża. Może nie taka jak u pewnego Belga, który stał się No niestety tym czynnikiem determinującym bolesną porażkę Liverpoolu w finale Ligi Mistrzów, ale i tak jest to pokaźna liczba interwencji. Sadio Mane po Pucharze Narodów Afryki wspaniały. Virgil van Dijk, Trent Alexander-Arnold, Thiago, Luis Diaz chociażby, który nie rozegrał pełnego sezonu, ale i tak pokazywał się z bardzo dobrej strony. Pozostali piłkarze również prezentujący się na topowym poziomie. Andy Robertson, Naby Keita miejscami, Jordan Henderson. Słuchajcie, cała paka Liverpoolu to jest paka fenomenalnych grajków, ale na jednego trzeba było się zdecydować. Było to trudno uczynić, ale padło na Salaha. Największy zawód tutaj krótka piłka. Nie powiedziałem we wczorajszym materiale, że największym zawodem niekoniecznie muszą być piłkarze, mogą to być również wydarzenia. W tym przypadku, jako że tych słabszych piłkarzy w Liverpoolu grających regularnie było mniej, oczywiście można byłoby się zastanawiać, czy na przykład Ox nie jest takim piłkarzem, na którego warto byłoby wskazać palcem, z drugiej jednak strony okoliczności. Sami wiecie, z czym je się Alex Oxlade-Chamberlain od momentu, kiedy stał się piłkarzem szklanym. Więc zamiast piłkarza największym zawodem jest końcówka sezonu. Liverpool, który był o krok od quadruple, albo dobra, o kilka kroków, żeby zachować tutaj pewną powagę i racjonalne podejście, wywrócił się na ostatniej prostej, oczywiście przy współudziale swoich przeciwników.
Pośliznął.
Musiał oczywiście wtrącić, ale pozdrawiamy wszystkich fanów Stevie'ego G. Ja akurat tego piłkarza bardzo cenię. Smutne twarze zapamiętają kibice Liverpoolu na długo, no bo kiedy jest się blisko czegoś tak historycznego i kiedy trzeba dwa razy, dwa razy trawić te negatywne emocje, no to ciężko się początkowo z tym pogodzić. Z drugiej jednak strony są też pewne pozytywy, pewne plusy. Kibice Liverpoolu w podcastach czy też w wypowiedziach w mediach społecznościowych, na które natrafiam, zauważają, że prościej jest się pogodzić z tą porażką z Realem Madryt, chociażby w Lidze Mistrzów, niż z tą w Kijowie, kiedy było takie poczucie niesprawiedliwości u nich z uwagi na to, co działo się z Kariusem i tak dalej. Tak czy inaczej jednak końcówka sezonu zdecydowanie jest największym <laughs> zawodem. Ta liga też była spektakularnie blisko. Kiedy wydawało się, że Aston Villa zrobiła przecież wszystko, co w jej mocy, żeby pozwolić Liverpoolowi na sięgnięcie po kolejne mistrzostwo. Wielki Manchester City ponownie dał o sobie znać. Najlepszy transfer? Bez dwóch zdań. Luis Diaz. Oczywiście konkurenta miał niebagatelnego, bo Ibrahima Konate również zaliczył świetny sezon, ale to, w jaki sposób Kolumbijczyk wjechał do Premier League, jest nieprawdopodobne, nietuzinkowe, fantastyczne. Wielkie brawa dla Luisa Diaza i dla całego środowiska The Reds, że otoczyło go opieką i pozwoliło mu tak szybko się zaadaptować i zaaklimatyzować. Najlepszy mecz! Creme de la creme. Marzenie każdego kibica The Reds. Wygrana z Manchesterem United na Old Trafford. I jeszcze w dodatku z taką różnicą goli. pięć do zera wygrał Liverpool. I Krzywy, który tu stoi, dobrze wie i to potwierdzi, że gdyby Liverpool w okolicach minuty pięćdziesiątej piątej, sześćdziesiątej się nie zatrzymał, to tam mogłoby spokojnie dojść do totalnej masakry. dziesięć goli było w zasięgu, przyznaj, Krzywy.
Przyznaję.
Czy może być coś lepszego dla kibica Liverpoolu? Wątpię. A jeszcze jeżeli dodamy sobie do tego drugi mecz na Anfield, gdzie Liverpool również wygrał w porażającym stylu, może w nieco mniejszym stopniu powalającym na kolana, bo przyzwyczailiśmy się już do tego, <clears throat> ale i tak było to niesamowite, no to mamy obrazek fenomenalnego double z Manchesterem United, którego podstawowym i tym głównym składnikiem jest oczywiście wygrana wspaniała na Old Trafford. No i najboleśniejsza porażka. Z uwagi na to, że Liverpool nie przegrywał za często w tym sezonie, zdarzyło się to czterokrotnie, w lidze z West Hamem i z Leicester, w Lidze Mistrzów dwukrotnie z Interem i z Realem Madryt, no to trzeba na którąś wskazać i będzie to oczywiście finał Ligi Mistrzów z Realem Madryt. Co by było, gdyby Thibaut COURTOIS nie stał w bramce Realu Madryt? Takie pytania będą sobie kibice The Reds na pewno jeszcze regularnie zadawać. Być może to będą bolesne pytania, a być może będą uświadamiały wielu kibicom, jak wielka była ich drużyna, bo naprawdę zadecydowały drobne detale, ale tak to w piłce czasami bywa. No i dobrze, jako że temat finału Ligi Mistrzów mamy wszyscy stosunkowo dobrze ograny z uwagi na to, że było to dość niedawno, no to tutaj stawiam kropkę. Dziękuję bardzo za uwagę w dzisiejszym materiale. Pamiętajcie, że jeżeli przypadają wam tego typu materiały do gustu, to walnijcie łapę w górę, ona będzie nam mega pomocna w ocenieniu, czy rzeczywiście kontynuować tę serię. Zapraszam również do dzielenia się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. No i teraz już się żegnam. Trzymajcie się. Cześć!